Ministerstwo Zdrowia zaktualizowało listę czerwonych i żółtych powiatów. Dane przekazane przez resort zdrowia są zaskakujące, tego nikt się nie spodziewał. Ministerstwo Zdrowia zaktualizowało listę powiatów objętych dodatkowymi obostrzeniami z powodu pandemii koronawirusa. Liczba powiatów i miast na prawach powiatów, w których wprowadzono rygor sanitarny, zmniejszyła się. Ministerstwo Zdrowia, nowa lista czerwonych i żółtych stref. Resort zdrowia dokonał według liczby nowych przypadków SARS-CoV-2 na 10 tysięcy mieszkańców. Jak podaje Rzeczpospolita, jeśli zakażeń jest więcej niż 12 na 10 tysięcy osób, to powiat klasyfikowany jest jako czerwony, jeśli od 6 do 12, żółty, a jeśli mniej niż 6, to zielony. Ministerstwo Zdrowia właśnie przekazało najnowsze informacje w sprawie listy powiatów znajdujących się w strefach o zwiększonym rygorze sanitarnym. Wiadomości są zaskakujące, ponieważ pomimo znacznych przyrostów zakażeń koronawirusem w ostatnich dniach w Polsce, podczas aktualizacji listy zmniejszyła się liczba zagrożonych regionów. Pierwsza wersja zawierała 19 powiatów i miast na prawie powiatów, teraz obostrzenia obowiązują w 18 regionach. Lista ma być aktualizowana dwa razy w tygodniu. Ministerstwo Zdrowia przekazało zaskakujące informacje. Aktualnie w strefie czerwonej znalazły się powiaty ostrzeszowski, nowosądecki, Nowy Sącz, wieluński, Ruda Śląska, rybnicki, Rybnik, wodzisławski oraz Jastrzębie-Zdrój. W strefie żółtej natomiast znalazły się powiaty Żory, cieszyński, oświęcimski, pszczyński, raciborski, limanowski, Biała Podlaska, grajewski i nowotarski.
2. Agnieszka Kotulanka zmagała się ze straszną chorobą. Ksiądz na pogrzebie powiedział: swój czyściec odbyła już za życia. Do tej pory łączna liczba potwierdzonych zakażeń koronawirusem na terenie naszego kraju wynosi 54 487 przypadków, w tym śmierć z powodu rozwinięcia się choroby COVID-19 poniosły 1844 osoby. Na świecie liczba zakażonych przekroczyła już 20,5 miliona osób. Pandemia do tej pory pochłonęła łącznie 749 421 ofiar. Źródło: Rzeczpospolita.